Od początku pandemii czekaliśmy parę miesięcy na wynalezienie szczepionki przeciw koronawirusowi. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku ruszył Narodowy Program Szczepień i zaszczepiliśmy już dwa i pół miliona Polaków.
Razem z portalem InoBytom postanowiliśmy sprawdzić, jaka część bytomian zaszczepiła się oraz jaka część tych, którzy jeszcze się nie zaszczepili, planuje szczepionkę przyjąć.
Czy zdążyła się Pani już zaszczepić?
Tak, zdążyłam. Pierwszą dawką.
I jak się Pani czuje?
Bardzo dobrze.
Bardzo się cieszę.
Powodzenia i naprawdę warto.
Nie, nie, ja jeszcze się nie zaszczepiłem i raczej nie mam, nie mam zamiaru się szczepić. Nie, że jestem jakimś tam radykalnym wrogiem, z niechęcią tego, tylko y, zawsze ta obawa zostaje. Jesteś wprowadzony do organizmu, y, pomijając już nawet ta, ta AstraZeneca, że ona rzeczywiście w wielu krajach została wycofana z powodu tych skrzepów.
Chcemy spytać się y, Was, czy zamierzacie się zaszczepić?
Szczepić? Nie, my się nie szczepimy.
Na razie nie.
Nie?
Ja ogólnie nie.
Dlaczego?
No bo <laughs> to jest takie, że no niby wstrzykują tego wirusa i no... Według mnie to jest takie niepotrzebne w sumie. A poza tym też dużo ludzi umiera przez te szczepionki.
Mogę, możemy zadać szybkie pytanie?
Tak.
Czy zamierzacie się zaszczepić?
E, szczerze to wątpię.
A czemu?
Nie jestem przekonany do tego. Po prostu nie wiem, co tam jest.
cię zniechęca?
No wiadomo, inne szczepionki były tam przez kilka innych lat badane czy tak dalej. No a te nagle się pojawiły i no rząd dokładnie jakby... Nawet jak się bym zaszczepił i tak bym musiał chodzić w masce, jakby nie daje mi to stuprocentowej gwarancji, że po prostu no wie pan.
Rozumiem. Dobrze, dziękujemy. Chcemy zadać jedno pytanie do kamery.
Słucham pana.
Czy zamierza się pan zaszczepić?
Mi się wydaje, że jest taka szansa, że się pójdę zaszczepić, aczkolwiek niekoniecznie AstraZeneką.
Okej, a skąd to zwątpienie do AstraZeneki?
Nie wiem, jakoś tak mam y, dużą ilość bliskich i też y, rodzice znajomych, czy też babcia, dziadek. Zaszczepiali się tą AstraZeneką i mieli duże jakieś takie obawy i jednak dobre mieli te obawy, bo mieli różne jakieś tam powikłania po tym.
Rozumiem. Dobrze, dziękujemy w takim razie. Dobrego dnia.
Proszę bardzo.
Szybkie pytanko, czy zamierza się pan zaszczepić przeciwko koronawirusowi?
Tak, Tak.
Dobrze, dziękuję.
Czy zamierza się pan zaszczepić?
Tak.
Czy zamierzacie się zaszczepić?
Jeśli będzie trzeba, to się zaszczepię.
No, ja też się zaszczepię, jeśli będzie trzeba. Też się zaszczepię.
Może.
Powiedz, czy twoi rodzice się zamierzają zaszczepić?
Yy, tak.
No to super. A twoi?
Mój dziadek już się zaszczepił, moja babcia.
Jak się czują?
Dobrze.
No to super.
Czy zamierza się pani zaszczepić przeciwko covidowi?
Nie, nie.
Dobrze, a dlaczego?
A dlatego, bo nie ufam szczepionkom po prostu.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Dzień dobry, mamy pytanie. Czy zamierzają się Państwo zaszczepić?
Tak.
Zamierza się Pan zaszczepić?
Już teraz się zaszczepiłem.
Okej, a jak się Pan czuje po szczepionce?
Na razie dobrze.
Okej, dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dzień dobry, ja mam takie pytanko. Czy zamierzają się, y, Ino Bytom, czy zamierzają się Państwo zaszczepić przeciwko kowidowii?
Info Bytom. Jasne. Tak.
A dlaczego?
Bo chcę.
To chce Pan, tak?
Tak.
Pani też.
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Mam takie pytanko, czy zamierza się Pan zaszczepić przeciwko koronawirusowi?
Tak, tak, tak.
Dobrze, a dlaczego?
<laughs> Już mam wiek odpowiedni.
No, rozumiem, rozumiem. Czyli chce Pan o zdrowie zadbać.
Tak, oczywiście.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Proszę.
Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do polubienia strony Aktywny Bytom i InoBytom.